Ależ przed nami futbolowe widowisko. Przyszło nam trochę czekać na ten mecz, ale w końcu nadszedł czas starcia tych ekip. Oto jesteśmy, mili Państwo. Siedzimy na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie, skąd z przyjemnością obejrzymy nadchodzące spotkanie. A najbliższe minuty spędzą Państwo z nami. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Witamy. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Marc Gual. I teraz wojskowi tracą piłkę. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Świetna okazja! Trafi! Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Piłka za boiskiem. Grę z piątego metra wznowi bramkarz. Paweł Wszołek. Z tego może coś być. I próba strzału. Kibice żądają strzału. Nie będzie gola. A to wszystko dzięki tej jednej interwencji. Zbyt niemrawo w obronie. Przeciwnik zaraz zagrozi ich bramce. Tracą piłkę.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. I rywal zostaje w tyle. Pogrywa piłkę w pole karne. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Za wysoko, za mocno. Prezent dla drużyny przeciwnej. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Strzela teraz! Bramkarz teraz spokojny, nie musiał się wysilać. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego. Zaczynamy drugą połowę. Jak na razie mamy remis, ale obie drużyny zamierzają to wygrać. Myślę, że w drugiej połowie jeszcze bardziej podkręcą tempo. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Ale uwaga, jest pod presją. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Uderza na bramkę! Tak, świetnie teraz bramkarz. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Krótko rozegrana piłka. Zagranie w okolice pola karnego. Może coś być z tego podania. I co? Strata wojskowych. Nie dają mu grać. Piłka pod nogami Luquinhasa. Ależ teraz będzie okazja! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu. Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie.
Z tego może coś być. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Chorągiewka w górze. Spalony. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
Gästefans, bitte bleiben Sie nach Spielende eine Viertelstunde in Ihrer Vielen Dank.
Koniec tej akcji. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Uwaga! Może strzelać! No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita. Na razie dwa zero. Marc Gual. Teraz może być groźnie. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco. A zatem mamy wynik dwa jeden. Marc Gual. Kapustka. A teraz Luquinhas. Wycofanie piłki w pole karne. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Mecz dobiega końca.